Ja bym pingwiny odpalił, ale afera by była.
5, 4, 3, 2, 1.
Frontal. Web i Rain. Po Rainie swap. Uwaga na linkarzy. <clears throat> Rain. Po Rainie swap. Czerwoni możecie biec od razu.
Bo się jest jedno jeszcze.
Rain i frontal. Po webach swap. Uwaga na linkarzy. Niebiescy na czerwony mark, czerwony niebieski. Lekki spread. Sidestep w lewo. I na zielony. Rośnijcie cebulę. Z czerwonej grupy. I w prawo dodge. Lekki spread.
Dispela. Mako. 1, 2, Dispel. Barc 1, 2, Dispel. Roku 1, 2, Dispel. I Emiliette 1, 2, Dispel. Będą frontale, zestakujcie się na swoich markach. Dodżujemy w prawo. I od razu do bossa. W lekkim spreadzie. Dispele. Tamgor 1, 2, Dispel. Arceus 1, 2, Dispel. Barc na środku.
Nie mam mieci, jak żyj.
1, 2, Dispel.
Trzymajcie.
I Junior stoisz. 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 1, 2, Dispel.
Teraz kolejny od Healu.
Saki, wszystko na mnie. Za 3 sekundy.
Dajcie mi resa, to zdążę.
Teraz. O dobra.
Mam go.
Dobra, w lekkim spreadzie się ustawcie na marku swoim. Na czerwonym i na niebieskim. Lekki spread. I zostawiam orby i w prawo. Ja się odpalę, żeby to kurwa nie zespełniło.
Fuck.
Spokojnie. Jest mega dużo czasu.
Ratujcie druida.
Lekki spread, lekki spread. Przebijemy czy nie? Przebijemy. Super. Ustawiamy się do bossa. Gdzie się respi boss?
Za nami, za czerwonymi.
Jest za wami jest. Widzicie? Musicie się ustawić z boku czerwoni, a my na wasze miejsce. My niebieskimi stoimy. I w lekkim spreadzie już. Wy bejtujecie frontala i po frontalu do ściany. Czerwoni nie zrywacie linek. Zatrzymujecie bossa i od razu lecimy do drugiego.
Dobra, i szybko, szybko. Szybko. Ze swojej strony, Anon. Dobra. Będzie przyciągnięcie. Także lekki spread. Lekki spread. Tutaj możemy zrywać linki. Spokojnie, spokojnie. I dispele. Jeden dispel przy ścianie. Reszta idzie na środek. Arceus. 1, 2, dispel. Mako. 1, 2, dispel. Roku. 1, 2, dispel. Kurwiszon. 1, 2, dispel. I teraz będzie powtórka. To, co robiliśmy na początku. Ustawiamy się do bossa, czerwoni bejtują frontale. Tylko niech on tepnie. Do bossa. Wy bejtujecie frontal. Na spokojnie. Do ściany. Niebiescy źle stoicie, niebiescy źle stoicie. Na środek, dobrze, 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 dobrze. Czerwoni nie zrywać linek.
Czerwoni w prawo, w prawo, w prawo.
I zatrzymujecie go na środku. Na środku bossa musicie zatrzymać.
Tak, tu no.
Dejudysator 1, 2, dispel.
Padłem.
Spike złamał.
Złapie? Może złapie. Nie.
Ja pierdolę.
Bijemy jeszcze?
Może?
Bicie, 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 na pełnej kurwie.
30 milionów.
30 milionów.
O, dawaj.
Kajtuj, kajtuj.
Le Fox.
Dawaj, dawaj.
Nie gadaj, kurwa.
Le Fox.
Ja pierdolę. Ale clean, clean, co nie?
Ja pierdolę. Ja pierdolę.
No. Ja pierdolę.
Kurwa, dwa razy się wypierdoliłem na tym killu, a wiedziałem już, jak padłem pierwszy raz, że to się odjebie, nie?
Jo.
Ja jebie, no.
No i widzicie.